Pryszcz, twoje śmierdzą. I to jest to samo.
Uczennico Li Jian Jian, co cię tak rozbawia? A to? Obok to chyba tata Jian Jian?
Dzień dobry, proszę pani. Witam wszystkich rodziców. Jestem ojcem Jianjian. Ta córka jest żywiołowa. Proszę się nią trochę więcej zająć.
Panie Li, czy Jian Jian teraz w każdy weekend chodzi na zajęcia plastyczne?
Tak, tak, tak.
Czy planuje pan dla niej kierunek studiów artystycznych? Czy to rozwój?
Nie myślałem tak daleko w przyszłość. Po prostu od dziecka lubiła rysować. No, to pomyślałem, skoro lubi, niech rysuje.
Ale czas trzeba jednak wykorzystywać. Niech się dobrze uczy. A jeśli w przyszłości zechce rozwijać się w kierunku artystycznym, to w drugim semestrze drugiej klasy zorganizujemy odpowiednie zajęcia.
To nie nauczyciele.
Mała dygresja.